Słuchajcie, dopiero co właśnie skończyłem naprawiać moją willę i znowu widzę jakąś skrzynkę. Nie mam pojęcia, o co z nią chodzi, ale na pewno na tym odcinku dowiemy się, o co tutaj w ogóle biega, bo gościu, no niecodziennie znajduję taką skrzynkę, no może co 2 dni, <laughs> ale gościu, no to jest mega dziwna sprawa, znowu jakaś skrzynka, mam nadzieję, że tym razem chociaż nie będzie tutaj wybuchu, bo no jak widzicie tutaj mega już ogarnąłem tą willę, tutaj no, nie ma porównania, serio, bo tutaj wszystko tutaj w okolicy było rozwalone, tu nawet jeszcze są ślady po wybuchu, tu jeszcze w szyby nie zrobiłem nawet do końca chyba jednej, ale to nieważne, teraz gościu lecę po prostu zobaczyć, o co z tą skrzynką chodzi, ale jeszcze zanim to mam dla was kozackiego deala, że każdy, kto napisze teraz w komentarzu kość, dostanie ode mnie serduszko, ale musi koniecznie subskrybować ten kanał, bo inaczej ziomek, to tak nie ma opcji zbyt. No i gościu, zobaczmy, co tam się może znajdować, bo naprawdę nie mam pojęcia, okej? TNT, TNT, ale to nie jest trap chest, tu jest książka, dobra, to może weźmy sobie to TNT, bo w sumie spoko i zaraz przeczytamy, o co chodzi, bo może, nie wiem sam, w sumie nie wiem sam, co już mam na ten temat powiedzieć, ale tego się akurat nie spodziewałem. Witaj, przychodzę do ciebie z misją, mianowicie masz zniszczyć bank Elvisoo, co? Możesz dostać bardzo dużo pieniędzy. Tu w skrzynce masz TNT, które wziąłem od ciebie. Później podam tobie wskazówki, jak dostać skarb. Powodzenia. Aha, czyli co, ja mam zniszczyć bank Elvisoo tak po prostu? Ale kurde, on jest na serwerze, czy to teraz robić? A w sumie, jeżeli mam dostać mega dużo pieniędzy, to mógłbym się jeszcze z Elvisem dogadać i wyjść tylko na plus, więc nie wiem, czy w sumie tego banku nie zniszczyć. Myślę, że nie. Kurde, ej gościu, naprawdę mam teraz taki dylemat. Ale chyba to serio zrobię. No, nie wiem, jak Elvis tylko zareaguje, on może się mega wkurzyć, ale w sumie ten bank przydałoby się już wyremontować. On jest już no, w złym miejscu, a z chęcią bym wybudował nowy, więc w sumie to jest tylko na moją korzyść, więc ja to z chęcią zrobię. Tylko Elvis, na pewno on się mega wkurzy. Nie muszę tylko jakoś przejść, tak żeby on mnie nie widział, że ja tam idę. Nie wiem w ogóle, odkąd zacząć wysadzanie, bo jeżeli zacznę od góry, no to on może się od razu zorientować, jeżeli będzie w okolicy, ale chyba on w ogóle poszedł gdzieś autostradą, z tego co mi się wydaje, ale nie mam pewności, bo się okaże, że jest to tutaj i co wtedy mam zrobić? Wtedy to mam po prostu lipę. Ogółem jeszcze mam jedną taką mega ważną, istotną tutaj po prostu rzecz, mianowicie mam swojego Instagrama, na którego możecie teraz wpaść, jest link w opisie, albo po prostu wpisujecie Agentix przez 2x, byłoby na pewno mega miło, gdybyście to zrobili. No a jest tam ostatnio już nowe zdjęcie, więc gościu, w sumie ono nie jest nowe, one już jakiś czas jest, ale nowe się niedługo oczywiście, ziomuś, pojawią. No i ja lecę tutaj, się zabieram za robotę, kurde. Ej, to jest zły pomysł, ale o nie, czy mi się przewidziało?
No dobra, ale jest na dole. Może uda nam się jeszcze tutaj wszystko rozwalić, zanim Elvis się zorientuje. Dobra, zacznijmy wysadzanie może. Odkąd jest w ogóle zacząć? To jest dobre pytanie. Ej, naprawdę. Ja bym w ogóle wszedł na dach, tylko potrzebujemy jakichś klocków. Dobra, wiecie co walić. <laughs> Wchodzę po prostu tutaj i błagam, żeby TNT po prostu nie aktywowało się od razu. Ja chcę zniszczyć dach, wtedy już pójdzie po prostu gładzie ziomek. Okej, cyk. Leci pierwsze TNT. Musimy ocenić, na ile to mocno będzie wybuchało wszystko, więc ja myślę, że tak po dwa jak będziemy dawać, będzie git. Nie będzie wtedy za dużo. Ale jeżeli Elvis nie ma wyłączonych dźwięków, bo w sumie z tego co pamiętam, on zawsze miał dźwięki wyłączone, ale jeżeli by miał włączone, to jest masakra. O kurde, bo jeżeli... Ej, ale to słabo wybucha, to trzeba... Zobaczmy jeszcze tutaj jeden test, może jak damy tyle, to coś lepiej troszkę. No, dobra, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, <laughs> aby koniecznie. Przecież to może wszystko rozwalić tu. Wow. Ej, czemu tu tak słabiutko wybucha jakoś teraz? Podejrzane, ale zaraz po prostu tutaj damy... Ej, wiecie co? Ja się już trochę dziwię. Może darujmy sobie na razie niszczenie dachu, <laughs> bo to po prostu zajmie za dużo czasu. Ale Elvis jest pod nami, on tutaj, jeżeli on tego nie słyszy, to jest masakra, bo XD z gościa. On jest na dole. Boję się, że on może się ogarnąć, co tu się dzieje. To jest najgorsze chyba, co mogłoby być, że on by się zaraz ogarnął. Dobra, wybuchaj, <laughs> wybuchaj, ziomek. LOL, ale to jest kozacka zabawa. Jeszcze ja za to mam hajsik dostać. Cyk, cyk. Tutaj myślę, że damy. Tak, to pierwsze, to drugie. Okej. I wybuchasz, gościu, boom, <laughs> boom, goddammit. No i mamy kolejny tutaj wybuch. Myślę, że teraz możemy tu na środku tak troszkę zaszaleć. Nie no, to był chyba trochę zły pomysł. To był trochę bardzo zły pomysł, ziomek, wow. Nie chcę szpitala uszkodzić, bo to w sumie, no to nie byłoby za fajne, tam lepiej nic nie wysadzać. Tutaj myślę, że możemy sobie zaszaleć znowu. Okej, cyk. To TNT powinno pierwsze, drugie, trzecie. Okej, cofam się, cofam się, to zaraz znowu wybuchnie, wow. Wow, ale to kozacko wygląda, jak to wszystko się tak rozwala. I tutaj w sumie będzie można coś nowego wybudować. Gościu, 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 on jest tam na dole. O nie, o nie, o nie, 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 żeby on to na pewno już zauważy. On to na pewno już zauważył. Nie, nie.
Ja pierdzielę!
O kurde.
Agentix, ty...
Wybuchać, wybuchać, szybko, szybko.
Ty gnoju, nie! Nie! Mój bank! Typie!
Elo!
Kanalio paskudna ty! Przebrzydła ty jedna ty!
To był twój bank.
Wyrwę ci flaki!
Ej, spokój, spokój, spokój.
Zginiesz! Zginiesz za to! Mój bank!
Już nie ma banku.
Moje pieniądze proszę ratować szybko, moje pieniądze.
Pieniądze ratuj, dobry pomysł, zaraz one mogą też wybuchnąć.
A twoje też Wezmę.
<laughs> Mówisz?
Ja pierdzielę.
Bum, gościu!
Ty kanalio przebrzydła!
<laughs>
Kretynie głupi, kretynie głupi! Idioto!
Elo! Dobra, ale on się wkurzy, ale on się wkurzy.
No bez jaj!
O kurde, o kurde. Elo, gościu, co tam u ciebie? Jak tam zdrówko?
No bez jaj!
<laughs> Ej, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Nie, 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 nie! Zginiesz, zginiesz za karę, zginiesz za karę.
Nie, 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 nie. Zostaw, zostaw Elvis.
Po tobie zdychasz!
Elvis, Elvis, ja muszę to zrobić.
Karma do ciebie wróci! Karma do ciebie wróci!
<laughs> Elo, kolejne TNT. Ja jeszcze nie skończyłem, dokończę tylko, dobra?
Nie. Nie.
Ej, spokój, spokój, ziomek, <laughs> ziomek.
Co teraz robisz, co? Co teraz robisz?
Ej, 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 ja nie radzę, ja nie radzę.
Ty nie radzisz?
Stary, ja ci mówię, ja nie radzę jeszcze. Dobra.
Odłóż to, odłóż to, nie, odłóż to, odłóż to w tym momencie, odłóż to. Nie, moje pieniądze, moje pieniądze wszystkie!
Bum! <laughs>
Ty głupia krowo! Przebrzydła krowo jedna!
To jest najśmieszniejsza rzecz, jaką można zrobić. Ty się tak fajnie wkurzyłeś teraz.
Zniszczymy się wszyscy, zniszczymy się wszyscy!
<laughs> Bum, bum, Ja ci jeszcze...
Zginiesz za to! I twoja willa też zaraz zginie.
Luźnik, ja ci to wyjaśnię, ale nie mogę jeszcze dziś.
Okej. Okej. Ale masz bardzo piękną willę, o ile się nie mylę, co?
Ej, gościu, gościu.
Jest piękna! No jest przepiękna, okej.
Przypomnę ci, ja mam jeszcze kilka staków TNT i do tego mam jeszcze zapalniczkę.
Ja też mam takiego trochę, ja też mam takiego trochę, więc sobie.
Tylko ty masz wieżowiec, ziomek.
No to niech sobie będę miał. Ja mam tam swoje zapasy, więc spoczko. I ja mogę tam sobie do teraz do swojej willi wbić. Spoczko, nie ma problemu.
Ej, nie! Ziomek!
Nie ma problemu!
Ziomek! Ziomek, stój! Stój, możemy się jakoś dogadać chyba.
Dogadać się! Ty cholero jedna, nie.
No dogadamy się, luzik, luzik.
Zejdź mi z oczu. Zejdź mi z oczu. Zejdź mi z oczu.
Nie no, <laughs> nie, ty jesteś... Stary, stary, jak chcesz, to ja ci mogę dać nawet zapalniczkę i TNT, podpalisz sobie jedno tutaj, patrz, patrz, patrz jaki kozak, pa.
Ty debilu, ty jeden, ty głupi, ty!
<laughs> Spokojnie, mam jeszcze kilka staków.
Przebrzydły! Nie, już nie masz nic, już nie masz nic, zaraz stracisz wszystko.
<laughs> Ale ja mam tak dobre itemy, że ty prędzej zginiesz od tornców. Ej, gościu, gościu, gościu.
Coś mówiłeś? Coś mówiłeś, co?
Ej, ej, nie radzę.
Ty chyba tylko sobie tutaj wezmę.
Elo!
O, TNT, jakie ładne.
Elo, Elvis. Co, jak tam zdrówko?
A bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zabiję cię. Znowu mi zabiję cię. Zabiję cię. Umrę, nie, bo umrę.
<laughs> Co, jak tam się czujesz?
O. A bardzo dobrze, bardzo dobrze, zaraz cię zabiję.
O ja cię, <laughs> ale to wybuch.
Typie, mój bank, mój piękny bank, on został od pół roku.
Poczekaj, chodź jeszcze, o, tu ciężko się przechodzi tutaj, co nie trzeba poszerzyć. Ej, gościu, ty mnie zaraz załatwisz, nie nie, o, o.
I bardzo dobrze, bardzo dobrze, giniesz ty, giniesz!
Nie, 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 wychodzę, wychodzę. Nara, idziemy dalej.
Frajerze, ty paskudny, ty, przebrzydły.
Dobra, tutaj jeszcze szybko jedno ty.
Zginiesz w męczarniach!
<laughs> Ej, nie, gościu, gościu, ty wyluzuj troszkę.
Przestań, stój!
Zatrzymaj się, tam jest skarbiec miasta, to nawet nie jest twoje. To jest wszystko państwowe.
Bum, bum, gościu. Ostatnie tutaj trzy wysadziłem, luźno. Luźno, ej, luzik, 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 ja zginę, ja zginę.
Tak? Spokojnie, nie martw się, będzie dobrze.
Ej, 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 nie, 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 teraz to jest już naprawdę przypał, teraz to jest już naprawdę przypał ostry. Przecież ja tutaj mam 4 HP. Wow, to jeszcze wybucha. Ej, odsuń się, bo wybuchnie.
Twój stary.
<laughs>
Nie ma ci, nie ma ci, nie ma. Wynoś się z mojego banku!
Ej, ej, dobra, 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 dobra.
Wynoś się z mojego banku w tym momencie!
Dobra.
Wynocha, ty kanario przebrzydła, ty jeden!
Daj mi spokój.
Wynocha!
Ej, daj mi spokój. Ziomek, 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 luzik.
Wynocha, wynocha!
Nie, nie, on zaraz mi wybuchnie. O nie, ja zwiewam stąd do góry, przecież to... On tu jest już za mną, on tu jest już za mną, dobra. Nie, zostawmy mu jedno TNT i zwiewamy. Bum. Ej, to jest naprawdę, to był głupi pomysł, to był bardzo głupi pomysł, no ale musiałem to zrobić. Jeżeli mam dostać tyle pieniędzy, to...
Wszyscy cię znienawidzą!
<laughs> Spokojnie, ziomuś, luźno, luźno, Elvis. O lol, ej, naprawdę on się mega wkurzył, to ewidentnie widać.
Zemszczę się! Zemszczę się!
Ej, nie, on mnie zaraz załatwi, co ja mam teraz zrobić? Nie, nie mogę tam wrócić, my będziemy teraz mieli pewnie jakąś spinę, a tego nie chciałem robić. Kurde, nie, to był mega zły pomysł, no ale co ja mogę powiedzieć? Ja będę po prostu ten odcinek w tym momencie kończył. O lol, ale ja jestem po prostu wystraszony, ale cóż, to byłoby na tyle. To ja byłem Agentix, oczywiście nie zapomnijcie strzelić suba i wpaść na mojego Instagrama, link macie w opisie. No i gościu, to byłoby na tyle, cześć.